Cześć, tu Grzesiek Szybieniecki, to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach. W tym materiale przyjrzę się temu, jak zmiana przepisów wpłynęła na budowanie składów przez kluby Orlen Basket Ligi. Na starcie jednak jeszcze gorące prośby przede wszystkim o subskrypcję, bo prawie połowa z Was, połowa oglądających nie ma zasubskrybowanego naszego kanału Basket w Liczbach. Gorąco Was do tego zachęcam i gorąco Was o to proszę. Dlatego dodatkowo oczywiście łapka w górę, komentarz, no i jeśli chcielibyście nas wspierać, to kliknij w przycisk subskrybuj plus. Tam możesz wybrać swój plan, możesz zostać naszym patronem. Gorąco Was do tego zachęcam. Jest już ponad sto takich osób, które wspierają naszą pracę. To lato jest trochę rewolucyjne. Dlaczego? Dlatego, że dość mocno, znacząco zmieniły się przepisy odnośnie tego, jak mogą wyglądać składy i jakie będą przepisy odnośnie gry poszczególnych zawodników na parkiecie. To znaczy nie będziemy już mieli przepisu o obowiązkowym Polaku na boisku i to zawsze jest rewolucja. To zmienia myślenie klubów i zaraz też troszeczkę to przeanalizujemy. Zmienia też budowę składów, budowę, no i też same podejście trenerów do rotacji meczowej. To jest naprawdę dość istotne. No i zmiana przepisów też nastąpiła w kontekście szóstego obcokrajowca, to znaczy cała liga może takiego obcokrajowca, taką licencję za szóstego obcokrajowca mieć za sto tysięcy złotych. To zostało już zrównane, nie ma takich nierówności, niesprawiedliwości, w mojej ocenie oczywiście, że pucharowicze mają taniej, inni mają drożej, wszyscy mają na takim samym poziomie. No i ostatnią zmianą, taką dość kluczową, jest to, że te y, licencje, każda kolejna licencja będzie droższa, to znaczy cztery licencje darmowe, piąta chyba kosztuje coś tam symbolicznie, natomiast każde kolejne już naprawdę będą kosztowały spore pieniądze. One w poprzednich latach również kosztowały coraz więcej, natomiast nie aż tyle co teraz. A więc liga z jednej strony popuszcza trochę lejce odnośnie szóstego obcokrajowca, daje klubom swego rodzaju dowolność w kontekście budowania składów rotacji, nie narzuca, że ma grać ten albo tamten, natomiast zaostrza trochę dopływ zawodników do ligi, te mieszanie w tym kotle wymusza na, klubów, na klubach trochę lepsze planowanie latem i moim zdaniem właśnie to się stało. No ale od początku przepis o Polaku został zniesiony, obowiązkowym Polaku na boisku został zniesiony i to implikuje za sobą kolejne rzeczy. To znaczy rzeczywiście jest tak, że i my kibice, i pewnie osoby w klubach trochę lżej, trochę już nie z taką presją, z takim musem podchodziły do budowania polskich rotacji. To znaczy wystarczy mieć teraz dwóch Polaków, którzy mogą grać minuty i resztę, która uzupełnia. Nie trzeba, nie wiadomo jakich tutaj mocno szerokich składów budować, jeśli chodzi o polską rotację. Nie trzeba być zabezpieczonym na wypadek kontuzji, czy też nie. No i kto tutaj zyskał, kto stracił? No na pewno straciła tak zwana klasa średnia, a więc zawodnicy, którzy w poprzednich latach dostawali kontrakty, otrzymywali takie kontrakty, po prostu byli na rynku potrzebni. Po prostu ich minuty w klubach Orlen Basket Ligi były potrzebne. Kogo można by było tutaj podać za przykład? No chociażby takich zawodników jak Daniel Szymkiewicz, który jest niechciany przez Arkę Gdynia, a prawdopodobnie gdyby inna była sytuacja na rynku, to być może byłby chciany gdziekolwiek indziej albo właśnie w Arce Gdynia. Mateusz Dziemba schodzi do pierwszej ligi, bo Czarni Słupsk nie chcą kontynuować z nim współpracy na tych samych warunkach, jakie były przed rokiem, czy też no, inni zawodnicy, tacy jak chociażby Karol Gruszecki, który jest weteranem, a który do tej pory kontraktu jeszcze nie podpisał. No i nie słychać za bardzo, by jakieś zaawansowane rozmowy z kimkolwiek prowadził. Więc ta klasa średnia zawodników, którzy są już często doświadczeni, którzy są weteranami, którzy utrzymywali się na poziomie Orlen Basket Ligi przez wiele lat, ale jednocześnie nie zrobili nie wiadomo jakiego szumu w ostatnich sezonach. Oni byli potrzebni w ostatnich latach, teraz oni trochę są na marginesie, trochę są przez tę ligę, przez kluby wypychani. Nie stracili moim zdaniem najlepsi Polacy. Nie stracili dlatego, że cały czas zespoły, które muszą rywalizować, czy chcą rywalizować o Mistrzostwo Polski, chcą grać w pucharach, muszą mieć szerokie rotacje. Nie da się grać w sześciu, trzeba grać w dziewięciu, dziesięciu przynajmniej. Więc ci najlepsi Polacy, myślę, że cały czas zainteresowanie ich usługami było naprawdę duże i sam fakt, że do Polski wraca Tomasz Gielo i otrzymuje naprawdę bardzo ciekawą umowę, bardzo duży kontrakt jak na warunki Polskiej Ligi Koszykówki, pokazuje, że cały czas Polacy są w cenie. Do, do tego A J Slaughter w Anwilu Włocławek, do tego bitwa tak naprawdę o Szymona Zapałę, która się stoczyła pomiędzy Anwilem i Treflem. No, widać, że te kluby z topu bardzo mocno zabiegały o to, aby zarezerwować sobie tych najlepszych Polaków. Chciały ich mieć cały czas w swoich szeregach i nie szczędziły na nich grosza i chciały oferować długoletnie kontrakty. To jest z kolei przykład Jakuba Schenka, który był przecież kuszony także przez Anwil Włocławek. Więc ci najlepsi nie stracili i chyba też minut stracić nie powinni. Kto zyskał? Zyskali zawodnicy, którzy idą do góry. Zyskali zawodnicy młodsi, zyskali gracze, którzy mogą pełnić rolę mm, takie bardzo poboczne, śladowe, rolę uzupełniania. I tutaj to jest kwestia tego, że kluby Polskiej Ligi Koszykówki wydaje mi się, że pójdą trochę w stronę rotacji trochę bardziej węższych, to znaczy ośmio-, dziewięcioosobowe i ta, ten dziesiąty, ten jedenasty to będą zawodnicy, którzy mają dać coś w razie czego, natomiast nie będą regularnie otrzymywali piętnastu do dwudziestu minut. Kto może być takim przykładem? No chociażby, nie wiem, Błażej Czerniewicz, który idzie do Śląska Wrocław, jest zawodnikiem, który rozegrał bardzo dobry sezon na parkietach pierwszej ligi, no i jednak Orlen Basket Liga go woła, wyciąga go klub eurocupowy, chce w niego inwestować i na pewno to nie jest gracz, który na tu i teraz będzie nie wiadomo jaką, jak wielką rolę odgrywał. Krzysztof Kępa w Dzikach Warszawa, zawodnik, który także ma za sobą grę w pierwszej lidze, no, no i który jest podciągany do ekstraklasy, dostanie szansę. No kto wie, czy w, w sytuacji, kiedy rzeczywiście trzeba byłoby grać tym Polakiem za wszelką cenę, no to czy Dziki decydowałyby się na Krzysztofa Kępę, być może wybrałyby kolejny rok z weteranem, chociażby takim jak Jarosław Mokros. Twarde Pierniki Toruń podpisują długoletni kontrakt z Maciejem Kenigiem. Można by było wymieniać kluby, które rzeczywiście chcą pójść trochę alternatywnie, to znaczy chcą mieć w swoich składach młodszych zawodników i widać, że oni będą na treningach pracowali z zespołem, nie będą tym dwunastym, trzynastym, nie będą stali z boku, kiedy będzie gierka pięć na pięć, tylko będą pracowali z tymi drużynami, więc to jest już jakiś plus. Natomiast w tym wszystkim trzeba jeszcze jedno powiedzieć, to znaczy oprócz tego, że mamy zmianę tego przepisu, która była jakby bardzo mocno wymuszana, lobbowana przez kluby, mamy jeszcze trendy. I sam się nad tym zastanawiam dość mocno, jaka jest tutaj proporcja trendu, a jaka jest proporcja zmiany przepisów. To znaczy, o co mi chodzi z tym trendem? Mamy przykład finalistów z poprzedniego sezonu. Finalistów, czyli Legii Warszawa i Startu Lublin, które w ostatnich meczach finałów, w decydujących momentach tak naprawdę używały tylko dwóch Polaków. To znaczy te dwa kluby pokazały, że wcale nie trzeba mieć czterech, pięciu Polaków za duże pieniądze, żeby być bezpiecznym, jeśli chodzi o polską rotację. Wystarczy mieć czasami Polaków dobrze obsadzonych w odpowiednich rolach, którzy będą pomocą dla zawodników zagranicznych, by osiągać w polskiej lidze sukcesy. Kiedy był przepis o dwóch Polakach na parkiecie, wtedy triumfował Zastal. Wtedy skupieni najlepsi Polacy z rynku, tacy jak Koszarek, Zamojski czy Hrucaniuk, czy Cel, czy Gruszecki, oni robili różnicę i wtedy Zastal triumfował. Mateusz Ponitka także przecież tam grał. Teraz będzie inaczej, ale to nie jest do końca moim zdaniem kwestia tego przepisu, to jest też kwestia trendu i tego, że nie mamy zbyt wielu zawodników polskich, którzy na parkietach Orlen Basket Ligi mogliby robić taką różnicę. No i ten trend, gdzie Pluta i Kolenda, a z drugiej strony Krasuski i Put grają bardzo duże minuty, myślę, że to też zrodziło w głowach prezesów czy dyrektorów sportowych taką myśl, że okej, ja w swoim składzie muszę mieć dwóch, trzech, których obsadzę w rolach, może nawet na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, ale niekoniecznie pierwszoplanowych w ataku, ale nie muszę mieć tych zawodników czterech, pięciu. I widać to. Widać to potem, jak konstruuje skład, skonstruowali skład chociażby w Słupsku. Tak, mamy trzech Polaków, Musiał, Nowakowski, Tomczak w rolach, na pewno nie pierwszoplanowych w ataku. Mamy Zabrockiego, który będzie to wszystko uzupełniał z pozycji takiego juniora i starczy. I starczy. I lepiej czy korzystniej dla Czarnych Słupsk było podpisać umowę z kolejnym zawodnikiem zagranicznym, niż właśnie inwestować czy podpisywać kontrakt, czy to przedłużenie, dalej współpracować z Mateuszem Dziembą. No i tak w Słupsku uznano, że większa wartość będzie w zawodniku zagranicznym, prawdopodobnie za takie same pieniądze niż w Mateuszu Dziembie. Rok wcześniej jestem przekonany, że ten wybór byłby inny. Inny z uwagi na to, że nie mieliśmy jeszcze takiego przykładu, że bez polskich zawodników w dużych rolach, czy przez zabezpieczenia tej polskiej rotacji da się osiągnąć sukces, plus był inny przepis. Przypomnijcie sobie, przypomnijmy sobie wszyscy, jak wyglądały finały dwa lata temu, czy rok temu, tak, gdzie Trefl grał z Kingiem. Tam Polacy byli w naprawdę dużych rolach. Mieliśmy z jednej strony Mazurczaka, Żołnierewicza w bardzo dużych rolach. Do tego wszystkiego był Nowakowski, Żmudzki, Filip Matczak, tak, Kacper Borowski. Oni wszyscy byli przecież w tym składzie Kinga. Po drugiej stronie Jakub Schenk, Jarosław Zyskowski, Jeffrey Grossell na polskim paszporcie, Jakub Musiał. No, byli zawodnicy, Mikołaj Witliński oczywiście dalej. Więc tam tych Polaków było o wiele, o wiele więcej. Widać ten trend. I słowem podsumowania, straciła moim zdaniem klasa średnia Polaków z klasą tą najlepszą, najwyższą Polaków. Nie stało się za bardzo nic, oni dalej są potrzebni, a zyskała ta klasa najniższa, więc gracze, którzy być może byliby w jakiś sposób pomijani, którzy by właśnie na treningu stali z boku, kiedy inni grają pięć na pięć, albo musieliby grać w pierwszej lidze, teraz zostanie wciągnięci przez Ekstraklasę. Czas pokaże, czy to dla nich będzie dobre, czy nie, czy lepiej by było, żeby grali w, w pierwszej lidze, czy lepiej, żeby się otrzaskiwali na treningach z Ekstraklasą i dotykali tej Ekstraklasy w jakichś śladowych minutach. Wiemy, że w pierwszej lidze też zmiana przepisów, więc też o to nie byłoby tak łatwo.
No i ten fakt, że jest teraz o wiele większy dostęp do tego szóstego obcokrajowca i ta cena wydaje się nie aż tak wygórowana, bo to pewnie jest około dwudziestu pięciu tysięcy dolarów, czyli no można zakładać, że to są takie trzy miesiące dobrego Amerykanina w skali polskiej koszykówki. No tak osiem tysięcy dolarów za sezon, za, za, przepraszam, za miesiąc, no to można liczyć, że to jest, nie wiem, solidny, solidny gracz zagraniczny, który biega po, po parkietach Orlen Basket Ligi. Nie ten z topu, nie ten z dołu, taki ze środka tabeli, ktoś taki jak, nie wiem, być może Quincy Ford na przykład, który zostaje w Starcie Lublin. No ktoś taki być może. Więc yy, takie trzy miesiące to jest chyba ok koszt dla zespołów, by takiego, w takiego szóstego obcokrajowca zainwestować. No i widać, że skoro P L K uchyliło, uchyliła te drzwiczki, no to wiele klubów wsadziło w te, w te, tę szparę nogę i rzeczywiście decyduje się od samego początku na sześciu obcokrajowców. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ. Zobaczymy, jaki to będzie miało wpływ na poziom Polskiej Ligi Koszykówki, na prezencję polskich pucharowiczów. Nie jestem przekonany, że to jakoś znacząco podniesie poziom. Myślę, że to będzie bardziej zabieg kosmetyczny. No i ostatnia rzecz to jest ta, to podnoszenie opłat za licencję, każde kolejne powyżej szóstej. I tutaj czy kluby rozsądniej, mądrzej podchodzą do budowy składu? To jest oczywiście subiektywne zdanie, każdy może mieć swoje, natomiast rzeczywiście jest tak, że widzę mniej ryzyka. Mniej ryzyka podejmowanego przez kluby, które nie muszą tego ryzyka podejmować. To znaczy, jeśli w zeszłym sezonie Śląsk Wrocław zdecydował się zakontraktować Isaiah Whiteheada, uznawałem to za duże ryzyko. Zawsze podpisanie gościa, który kiedyś dotykał N B A, a teraz gra w polskiej lidze zupełnie za inne pieniądze, był w Rosji, widział wiele rzeczy, jest ryzykiem. Jest ryzykiem, jest złapaniem się, z próbą złapania się nazwiska i próbą wykorzystania tego gracza, tego nazwiska na warunkach Polskiej Ligi Koszykówki, ale jednak jest to ryzyko. Teraz raczej polskie kluby stawiają na zawodników sprawdzonych, na zawodników z poziomu, gdzie ten klub chce być, albo na graczy, którzy idą w górę i chcą wykorzystać Polską Ligę Koszykówki jako trampolinę do dalszej kariery i mi osobiście taki trend się podoba. Uważam, że nie ma co yy, próbować wykrzesać czegoś jeszcze z koszykarskich emerytów, z ludzi, którzy są na tej spadkowej, jeśli chodzi o ich karierę. Lepiej jest inwestować w ludzi, którzy idą w górę albo chcą iść w górę z ligi węgierskiej, z ligi szwedzkiej, z ligi fińskiej, z ligi duńskiej, nie wiem jeszcze z jakich lig, nie wiem, drugiej hiszpańskiej. No, kilku graczy rzeczywiście do Polski trafiło teraz z lig, które powszechnie uznajemy za słabsze niż Orlen Basket Liga i ta Orlen Basket Liga właśnie dla nich ma być kolejnym przystankiem w ich karierach i moim zdaniem jest to już pokaz tego, że polskie kluby dostały trochę nauczkę. Dostały trochę nauczkę i nie łapią się jakichś wynalazków. Ludzi, którzy okej, na highlightach, na nie wiem, ze swojej kariery wyglądają dobrze, ale coś już, już jest jakiś haczyk. Już wiemy, że a, gdyby nie to, to on by w polskiej lidze koszykówki, koszykówki nie grał. Nie wiem, czy jest taki zawodnik, o którym już możemy to powiedzieć, że ach, gdyby nie to, to on by u nas nie grał. No i y, to jest moim zdaniem wybór bezpieczny, jaki dokonują kluby Orlen Basket Ligi. I powiem szczerze, że jestem podekscytowany wieloma nazwiskami, które trafiły i myślę, że wbrew pozorom wcale nie będziemy mieli y, mniej gwiazd, mniej ludzi, którzy będą generować y, emocje, a wręcz te gwiazdy sobie sami przez pierwsze tygodnie sezonu w jakiś sposób wykreujemy. No i ostatnia rzecz, którą jeszcze warto powiedzieć przy okazji tych trendów w budowie składu. Myślę, że to już nawet nie jest tylko trend, ale to jest powszechne na całym świecie, to znaczy, że obwód jest dużo mocniejszy niż ta strefa podkoszowa i to ma no po prostu swoje źródło w podaży zawodników, tak to nazwijmy. To znaczy o zawodników wysokich jest naprawdę trudniej na rynku, jest ich o wiele, wiele mniej, no i dodatkowo oni kosztują już naprawdę sporo, więc nie dziwi mnie to, że dużo jest zespołów w Orlen Basket Lidze, które inwestują więcej w obwód, inwestują więcej w pozycję od jeden do trzy niż w strefę podkoszową. No i tutaj przykładem oczywiście jest Anwil Włocławek chociażby. Myślę, że przykładem też y, będzie King Szczecin. Y, myślę, że można też y, swego rodzaju taką teorię dopasować do Legii Warszawa. Y, więc y, nawet te kluby, pewnie Start Lublin będzie takim klubem. Zawsze tak te zespoły Kamińskiego trochę przecież wyglądało, wyglądały. Więc jest taki trend, że te obwody są mocniejsze i to tam zazwyczaj ten główny firepower, ta siła tych klubów jest właśnie tam umiejscowiona i teraz tego lata jeszcze bardziej się to trochę pogłębiło, to znaczy te ceny za zawodników wysokich jeszcze mocniej, a może nawet drastycznie poszły do góry, z uwagi na to, że oni są potrzebni na całym świecie, a coraz więcej krajów, coraz więcej lig ma pieniądze na to, żeby wydawać i coraz więcej krajów, lig chce robić koszykówkę. No i tutaj uważam, że to osłabienie stref podkoszowej coraz coraz większa dysproporcja pomiędzy tym, co pod koszem, a co na obwodzie będzie postępowała i będziemy to też obserwować w następnym sezonie Orlen Basket Ligi. No i na dzisiaj to tyle. Jestem bardzo ciekawy Waszych spostrzeżeń odnośnie tego, co się już zadziało na rynku transferowym, jak kluby podchodzą do budowania składu. Dajcie znać, czy Waszym zdaniem bardziej przepis wpłynął na to, że Polacy, konkretni Polacy stracili, a czy może jednak trend, trend w postaci Start Lublin przecież pokazał. Jestem bardzo tego ciekawy. Do zobaczenia następnym razem.